Pawilon handlowy na osiedlu Braniborskim jest nieczynny od ponad 8 lat. Dawniej funkcjonował tam dyskont. Mieszkańcy chętnie robili zakupy, ponieważ ceny produktów były konkurencyjne. Niestety sklep został zlikwidowany, a mieszkańcy Braniborskiego stracili jedyny taki punkt na osiedlu.
Mieszkańcy najczęściej tu są, którzy no, nie mają samochodu, muszą nosić, tak? Osiedle niedoinwestowane, tak? Stare płytki wymieniają powoli.
Sklepu brakuje.
Sklepu brakuje, tak?
Po latach pojawił się inwestor, który ma zamiar wybudować tam obiekt usługowo-handlowy. W nowym pawilonie prawdopodobnie znajdzie się sklep ogólnospożywczy oraz apteka, cukiernia i inne usługi. Inwestor stawia jednak warunki. Podczas spotkania z mieszkańcami przedstawił szczegółowy plan inwestycji. Do nowego sklepu poprowadzi droga, która przetnie osiedle, a dodatkowo potrzebny jest tam parking na 20 miejsc.
Te 20 miejsc parkingowych zdaniem inwestora powinno się znaleźć w miejscu, gdzie obecnie jest stosunkowo nowy plac zabaw. Inwestor deklarował na tym spotkaniu, że ten plac zabaw przesunąłby na miejsce takiej polanki, takiego trawnika, dużego trawnika około, ja wiem, 40, 30, 40 metrów dalej.
Sprawa budowy drogi i parkingu w miejscu placu zabaw podzieliła mieszkańców. Część z nich nie widzi przeszkód i liczy, że nowy sklep powstanie jak najszybciej. Pozostałych odstrasza wizja nowej drogi między blokami oraz przeniesienie placu zabaw.
Sklep nie zaszkodzi, tak? Ten po prostu zlikwidować, a taki właściwy by się przydał. Nie nosić zakupy ciężko pod górkę i męczyć się, a tak to bliziutko będzie.
Zapytam może w ten sposób. Pan jest za sklepem, ale parking zostaje z tyłu, nie ruszamy placu zabaw i nie budujemy żadnej drogi.
Oczywiście, oczywiście, proszę pana, te drogi wymagają już remontu. Jeżeli tutaj wejdzie ciężki sprzęt, bo będzie musiał wejść, to proszę pana, to to osiedle będzie zrujnowane.
Ja myślę, że my się powinni odstąpić już od wskazywania miejsc w pasach drogowych czy w odległości 200 metrów od budynku, tylko po prostu wykonywać nakazy w planach miejscowych budowania kondygnacji, tak jak
Wiceprzewodniczący Rady Miasta Marcin Pabierowski podkreśla, że należy kuć żelazo póki gorące. W planach jest spotkanie z inwestorem podczas posiedzenia Komisji Gospodarki. Jak dodaje radny, może uda się w taki sposób wytyczyć i zabezpieczyć drogę, aby dzieci bez przeszkód mogły dostać się na plac zabaw.
mówimy o tych trzech czy czterech budynkach, tak, przy tym projektowanej drodze. Nie wiem, czy to nie zrobić drogi jednokierunkowej, dodatkowych zabezpieczeń, barierek, wydzieleń, nasadzeń. To więc tutaj możemy iść w tym kierunku, żeby pomóc tym mieszkańcom i to odizolować, tylko to kwestia też jest pobudzenia dyskusji na Komisji Rozwoju, bo ja bym chętnie zaprosił inwestora, przyszłego inwestora, czyli na Komisję Rozwoju, czy jest jakaś możliwość faktycznie pomocy miasta, dogadania się ze wspólnotami mieszkaniowymi, żeby jednak pomóc tym mieszkańcom.
O proszę bardzo, świetnie.
Temat budowy sklepu na osiedlu Braniborskim to sprawa rozwojowa. Ten temat radni z pewnością będą omawiać w przyszłym tygodniu w ratuszu podczas sesji Rady Miasta.